Cześć wszystkim, witajcie, z tej strony Recezio i materiał ten nie jest sponsorowany. Dzisiaj recenzja Garmina Fenix 7X Pro. Mamy tutaj Garmina, a w zasadzie pudełko. Zrobimy sobie najpierw rozpakowanie, czyli tak zwany unboxing. Może warto byłoby powiedzieć coś o Garminie. To jest wersja z ładowaniem słonecznym, czyli ładowaniem energią słoneczną i według producenta Garmin Fenix Pro 7X zapewnia nawet do 37 dni pracy bez ładowania. Mamy też w tym zegarku wbudowaną latarkę, nawigację, no i dużo funkcji, którym się przyjrzymy na dzisiejszej recenzji. To jest koperta 51 mm, czyli taka największa, taka męska. Mamy też w zegarku zaawansowane pomiary treningowe, funkcje monitorowania zdrowia i samopoczucia oraz technologia wielopasmowego GPS-a. Rozpakowanie. Zobaczmy, co mamy w środku. W środku mamy zegarek, bransoletę silikonową, instrukcję obsługi, kartę gwarancyjną, kabel ładowania pod USB typ C z takim charakterystycznym wejściem od Garmina, szybką instrukcję, co trzeba zrobić, instrukcję skrótów, przycisków na zegarku, aplikację Garmin Connect. A tak wygląda zegarek po wyciągnięciu. Prezentuje się tak. Oczywiście tą folię trzeba będzie zdjąć. Tu mamy z boku trzy przyciski oraz z tej strony z prawej mamy dwa przyciski. Fajne jest to, że zegarek ma wbudowany głośnik. Również ma też wbudowane tutaj sterowanie głośnością. A i mamy też tutaj właśnie czujniki z tyłu oraz panel do ładowania, czyli takie, można powiedzieć, styki, w które tam właśnie wciskamy naszą ładowarkę. Fajne jest to, że ten zegarek wytrzymuje 100 metrów pod wodą, czyli 10 atmosfer. Co jeszcze warto powiedzieć o tym zegarku, to to, że mamy długi czas działania na energii słonecznej, wbudowaną latarkę, ocenę formy na podbiegach, ocenę wytrzymałości, solidną konstrukcję, no i mamy sporo różnych innych funkcji. Funkcje są sportowe, bo jest ich naprawdę dużo. I zobaczcie, teraz sobie tak fajnie to pudełko zrobili, że jak położyłem sobie zegarek, to jest takie, no można powiedzieć, to jak w rzeczywistości wygląda. Teraz co nieco o ładowaniu. Jak odpakujemy zegarek, to trzeba go trochę naładować, żeby był w pełni naładowany. Ładować też można energią słoneczną, tylko że musi być wtedy bardzo słonecznie, żeby móc ładować. Ja tutaj Nie podładowałem go bardzo mocno energią słoneczną, tylko w jakimś tam granicach, więc tutaj jeszcze tego nie było możliwości przetestowania. Tutaj mamy kabel. Niestety nie ma w zestawie kabla takiego zwykłego USB, tylko jest USB typ C, ale od klawiatury sobie wziąłem właśnie tak zwaną przejściówkę z USB takiego zwyczajnego na USB typ C. No i dzięki temu mogłem sobie podłączyć tutaj kabel od Garmina i naładować ten zegarek, bo w innym przypadku miałbym z tym problem, chyba że macie nowego laptopa, który ma kabel pod USB-C lub komputer, do którego będziecie mogli go naładować, albo kupić dedykowaną ładowarkę pod USB typ C. Warto też zaopatrzyć się w taką ładowarkę 1-amperową, dzięki której będziemy mogli sobie podłączyć i ładować nasz zegarek. I tak tutaj prezentuje się ładowanie. Teraz przejdźmy sobie do konfiguracji urządzenia, czyli w trakcie ładowania możemy zrobić konfigurację za pomocą naszego smartfonu oraz przy aplikacji Garmin Connect. Czyli mamy tutaj w naszej aplikacji musimy połączyć urządzenie. Pojawi nam się taki, no można powiedzieć, zrzut ekranu. Trwa kończenie konfiguracji, czyli będzie to łączenie zegarka poprzez Bluetooth. Fajne jest właśnie w tym zegarku, że on wystarczy, że połączymy się przez Bluetooth, czyli włączymy Bluetootha na naszym telefonie, nie musimy do tego włączać specjalnie nawigacji oraz będziemy dzięki temu mogli się połączyć z naszym zegarkiem. W innej recenzji, gdzie wcześniej Amazfita GTR 3 zrecenzowałem, tam trzeba było niestety włączyć również GPS plus Bluetooth, żeby móc taką synchronizację zrobić. W Garminie cieszy mnie to, że mogę tylko Bluetootha samego włączyć. No i zobaczcie, tutaj już konfiguracja w aplikacji, tutaj pokazuje nam się taki krótki tutorial, samouczek, jakie mamy fajne menu, jak możemy sterować. Ekran jest dotykowy oraz możemy sterować naszymi przyciskami na kopercie tego zegarka. Czyli wszystko jest gotowe, nasze dane zostały zapisane. Latarka. Latarka jest bardzo fajna, bo między innymi kupiłem ten zegarek też dla latarki. Latarkę mamy tutaj bodajże 3 lub 4 stopniową. Jest również bardzo fajna opcja czerwonego światła, który Wam tutaj w tej recenzji później pokażę. Czerwone światło jest dobrze stosowane przez ludzi, którzy na przykład uprawiają survival albo jakieś tam inne sporty i nie chcą na przykład być z daleka widoczni. Fajne jest to, że zegarek z nami się wita, możemy sobie ustawić poranek i kiedy idziemy spać. To jest fajna sprawa. No i oczywiście latareczka.
Jeżeli korzystamy długo z latarki, no to wiadomo, czas pracy baterii tego zegarka się może skrócić. Z uwagi na to, że producent podaje wytrzymałość ponadmiesięczną tutaj baterii tego zegarka. Ja przy codziennym użytkowaniu zegarka i monitorowaniu parametrów życiowych, to ten zegarek potrafi wytrzymać jakieś 14 dni na ładowaniu na samej baterii, bez użycia słońca, a wiadomo, teraz mamy jesień, a w jesienne tutaj dni czy wieczory nie ma za bardzo tego słońca i nie możemy sobie naładować naszego zegarka. Ale nie martwcie się, jak będzie trochę cieplej, czyli wiosennie lub tutaj będzie lato, no to nagram kolejną aktualizację. I tutaj mamy też wszystko w luksach podane, jakie jest natężenie światła słonecznego. No tutaj, jak wcześniej wspomniałem, nie miałem okazji takiej sobie sprawdzić tego ładowania słonecznego. Bardzo fajna opcja w tym Garminie jest taka, że wszystko się dzieje w czasie rzeczywistym, nie ma tu jakichś przycięć, zwiech, no wszystko jest monitorowane na bieżąco. No i tutaj mamy łącznie światła słonecznego średnio ile jest, natężenie światła, jaka jest pogoda, odczuwalna, co godzinę. Bardzo fajna sprawa, bo pokazuje nam godzinę, jaką mamy obecnie, załóżmy 12 i do 12, o 12 jest już pogoda. Fajna jest taka opcja, że tutaj mamy wysokościomierz, barometr mamy, czyli możemy sobie zobaczyć, jaką mamy temperaturę. Bardziej chyba temperatura jest brana z dłoni niż z otoczenia, bo tę temperaturę coś wysokie mi pokazuje. Pułap tlenowy, zdrowie, no sporo, naprawdę sporo funkcji jest. Więcej rzeczy jest niż w Amazfit Ficie. Fajne jest podsumowanie ostatnich naszych treningów na rowerze. Możemy w tym zegarku pływać, biegać, czego to dusza zapragnie. Ja głównie używam zegarka do roweru oraz do spacerów. Porównanie zegarków, czyli tak jak tutaj mówiłem wcześniej, tak wygląda Amazfit po prawej stronie, a po lewej stronie prezentuje się Garmin. O, i tutaj porównanie tarcz kopert. No fakt, że w Amazficie jest tam właśnie już lepsza tarcza wykonana już bardziej LEDowa, a tutaj w Garminie jest jakaś inna technologia wykonania podświetlenia. Wybaczcie, że zegarki są może nieco zakurzone, ale one są w użytkowaniu i to nie są przedmioty muzealne. Teraz będzie menu zegarka, wybaczcie, trochę to będzie przy długo trwało, ale chciałbym to wszystko szczegółowo omówić i tak nawet trochę tego czasu nam braknie, ale postaram się zrobić to, co jest najważniejsze. Czyli tak, tarcza zegarka, zegary, historię aktywności, powiadomienia, wygląd, czujniki, mapa, muzyka, łączność, monity dźwiękowe, profile, bezpieczeństwo, nawigacja. Jak widzicie, no dużo tego jest, system ustawienia.
Czyli zobaczmy sobie po kolei. Ja tutaj się wspierałem tym, że możemy sobie tutaj przyciskami dużo rzeczy zrobić. Pulso, trenuj, wysokościomierz, zachody słońca, Wi-Fi mamy tutaj w zegarku, fajna rzecz, jasność, pogoda, kalendarz, kompas, zachody księżyca, czasomierz, barometr, tryb snu, ekran, światło stroboskopowe, latarka, nie przeszkadzać, oczekiwanie na telefon, możemy też, fajna sprawa, płacić tym zegarkiem oraz również różne mamy ustawienia tutaj powiadomień, jeżeli mamy włączonego Bluetootha i synchronizację z telefonem. Czyli tak, zegary, alarmy, czasomierz, stoper, alerty z strefy czasowej. No naprawdę jest tego dużo. Zobaczmy dalej. Portfel. Portfela nie konfigurowałem, na razie nie płacę zegarkiem. Sterowanie muzyką. Możemy też sterować moja muzyka, steruj telefonem, dodatkowe dostaw. Co my to jeszcze mamy? 4 dni oszczędności, możemy sobie oszczędność baterii włączyć. Przy oszczędności bym nie polecał tego, bo mamy tutaj ograniczone wszystko do minimum i nie mamy alertów o naszym zdrowiu. Ustawienie godziny, czyli możemy alarm sobie włączyć na zegarku ABC, czyli mamy wysokościomierz. Jak widzicie, wszystko jest tutaj w czasie rzeczywistym, kompas działa, wysokościomierz i barometr. Czyli tutaj nic nie ma prawa się przecinać. Punkt odniesienia możemy sobie ustawić w naszych stopniach. Fajna sprawa. Pulsoksymetr. Wybaczcie, może coś tam źle czytam. I tak, to jest nasza ogólna tarcza. Minus taki jest w Garminie, że jest mało tarcz. Tarcze możemy sobie też przez Garmin tutaj sklep pobrać więcej tarcz. Są też tarcze płatne, gdzie możemy zapłacić i mieć inne tarcze. Ja tutaj korzystam bardziej z domyślnych tarcz. No może tą jedną sobie pobrałem tarczę. Oczekiwanie na telefon. Możemy sobie włączyć taką opcję, jeżeli mamy włączony Bluetooth. Czyli tak, może powiem tak, dlaczego kupiłem ten zegarek? Dla latarki, dla multi GPS-a, dla map, które są w ten zegarek wbudowane, bo warto wiedzieć, gdzie się jest. No i dla treningów też. Dla wysokościomierza. Mamy tutaj wysokościomierz. Dobrze wiedzieć, jak na przykład idziecie gdzieś w góry, to dobrze zabrać ze sobą ten zegarek lub lubicie pływać, nurkować, no nurkować do 100 metrów.
No i mamy też z godzin, jaka mieliśmy wysokość, zachody słońca. Fajne jest też to, że możemy na koniec naszych treningów połączyć się z aplikacją Garmin Connect i zobaczyć szczegółowe statystyki. Też fajna opcja jest z tych zachodów słońca, wschodów, kiedy będzie wschód, zachód. Fajna sprawa. Możemy mieć tutaj stoper włączyć. Jasność, wysokość. Możemy jednostki na początku, jak będziecie konfigurować ten zegarek, to trzeba będzie skonfigurować jednostki, ponieważ jednostki są tutaj amerykańskie czy angielskie, na polskie trzeba będzie skonfigurować. Pogoda, kalendarz. Kalendarz też musimy skonfigurować sobie, połączyć się z telefonem. Kompas. No to tak jak wcześniej tutaj wspomniałem odnośnie kompasu. Fajna sprawa jest, że jest Wi-Fi w tym i przez Wi-Fi możemy sobie pobierać tutaj aktualizacje, dokonywać różnych synchronizacji, ustawić minuty. No naprawdę, naprawdę jest mega dużo rzeczy. Taki, no można powiedzieć, mini komputerek. O, tutaj mamy barometr, ciśnienie, jakie mamy, jakie jest. No naprawdę sporo tego jest, sporo jest tych ustawień, sporo jest tych opcji. Mamy tutaj funkcję climbpro, wskaźniki tempa, dostosowanie do profilu trasy na przykład. Tutaj mamy zegarek, znaczy tutaj mamy latarkę. <clears throat> Możemy sobie ustawić miganie, częstotliwość, tętno, no różne takie tryby są krótkie czy tam szybkie. Fajna w ogóle sprawa. Najlepiej to wygląda, jak jest w nocy. No i latarka też się bardzo sprawdza, jeżeli coś pracujemy gdzieś poza domem lub coś musimy sprawdzić. O, mamy tutaj ten zakres, czyli w sumie jest 5 zakresów, czyli najwyższy, średni, niższy i czerwony. Bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o taki zegarek. W czerwonym świetle z daleka nie widać nas, jak na przykład robimy jakiś biwak. Bardzo fajna sprawa. A jeżeli chcemy czegoś poszukać w nocy, no to możemy ustawić sobie na największy zakres. Ja mam taki średni ustawiony, żeby za bardzo tej baterii nie schodziło. Teraz zrobimy sobie taki szybki przegląd funkcji ze strony producenta. Zobaczycie, co tutaj jest, jakie są rzeczy, wizualizacje, technologia, funkcje, wskaźniki, to co też wcześniej wspominałem sobie. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Widgety mamy w wyścigu, nadgarstkowy pomiar mocy biegowej. Mamy tutaj trenera naszego, automatyczne przejścia, monitoring aktywności, aktywność surfingowa, dynamika jazdy na rowerze górskim, funkcje są nawigacyjne, mapy, Mamy też mapy pól golfowych, planowanie trasy, kursy, poranny raport, status zmienności tętna, asystent snu, aklimatyzacja wysokościowa i cieplna, pomiar stresu, monitoring, asystent jet lagu, powiadomienia, muzyka, płatności, funkcje, monitor akcji, Connect, IQ, Score, menadżer zasilania, czyli jest tego naprawdę multum. Treningi. Czyli tutaj mam taki trening, czyli chód na pieszo. Sobie taki trening zrobiłem, ponad bodajże godzinny, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Oczywiście sobie zapisałem i teraz pokazuję, jak takie no zestawienie, taki krótki raport pokazany jest, co ile czego zajęło. Jest naprawdę tego masa. No i dużo jest tych danych, jestem bardzo zadowolony z tego zegarka, chociaż jest o połowę cięższy niż w przypadku tutaj Amazfita GTR 3, to myślę, że on nie jest aż taki ciężki jak takie te topowo toporne stare zegarki, takie można powiedzieć wykonane z metalu, były ciężkie, on nie jest aż taki ciężki, więc naprawdę polecam, jeżeli chodzi o to, jeżeli jesteśmy aktywni sportowo lub też nie, lub potrzebujemy takiego naszego aktywnego trenera, lub jeżeli lubimy statystyki, to myślę, że warto i myślę, że warto polecić taki zegarek. A wy dajcie znać, co myślicie o takim zegarku, czy warto go zakupić, czy raczej wybrać coś innego. Dajcie znać w komentarzu. Jeżeli Wam się podoba materiał, zostawcie kciuka do góry, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie kanał po więcej lub takich lub podobnych recenzji. A ja tymczasem jeszcze nie uciekam, bo zobaczymy sobie aplikację, czyli takie zwane podsumowanie, jak to wygląda w aplikacji. Mamy tutaj wszystko przedstawione, jak to wszystko wygląda, również z mapą, z śledzeniem. Naprawdę mapa jest tutaj dokładna, nie tak jak tutaj to było w Amazficie GTR. Tutaj mamy multi GPS, nie tylko jednostkowy, czyli jedny. Naprawdę tego jest sporo. Możemy też również dokonać synchronizacji ze Stravą. Jeżeli ze Stravy korzystacie, to jak najbardziej mogę Wam polecić. I również możemy się spotkać na Garminie, bo jestem pod ksywką Recezio. Fajne jest też to, że statystykami nam się wszystkie treningi wliczają. Możemy sobie sprzęt dodać, nasz rower czy nasze buty. Też również mamy osiągnięcia. Więc ja lecę, trzymajcie się, cześć!